Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a to chyba już końcóweczka gry. Ostatnio rozbiliśmy generator, a to znaczy, że wydaje mi się, że zostało już tylko szturm na bazę i final boss.
Well done! You've opened the doors to the factory. Go through the factory and look for the marshes. The lava sanctuary is just beyond them.
No. I tak patrzę, czy ja ten ekran dobrze ustawiłem. Chyba nie do końca. Dajcie mi tak sekundkę. Lepiej chyba nie będzie. Zapytacie, o kurde, co to jest? Znalazłem ostatnio taki program, nazywa się Shader Glass. O dziwo nie jest wcale jakiś super nowy, ale wcześniej o nim nie wiedziałem. Pozwala sklonować to, co znajduje się pod nim i nałożyć takie ładne shaderki, jak na niektórych emulatorach starszych. Ale ma też taki bardziej skomplikowany, jak ten oto emulowany stary telewizor C R T. Z takim pięknym śnieżeniem, smużeniem jak na chociażby Rubinku. No przypominam, gra normalnie wygląda tak, a po odpaleniu tego barachła wygląda tak. Pogramy tak chwilę, aż mi się znudzi.
Go through the factory and look.
Czyli teraz z powrotem w dół do Factory i no nie powinno to być już problemem dalej, co nie? Pirate Factory. Ej, chwila. Ja nie mam dwóch masek. Tej gry chyba trochę więcej zostało. Pokazuje, że jeszcze tylko dwa stage są do skończenia, ale najwyraźniej to tak nie działa. Okej, tędy jest Pirate Factory i Lava Sanctuary. Swoją drogą wiecie, że są ludzie, którzy twierdzą, że tak powinno się grać w stare gry, bo tak były, z myślą o takich ekranach były tworzone? Tak. O kurde, jeszcze jeden został. Myślałem, że zaliczyłem siódmy i ósmy. Ale najwyraźniej nie. Czy to są zombie?
Jakim cudem maszyny są zombie? Są niby nieśmiertelne, ale jak je potraktować superbolem, to superboli. Nie mogę się doczekać, aż, aż zobaczę potem na YouTubach, jak to wygląda. Bo YouTube się nie lubi z takimi efektami specjalnymi. To jest guzik, czy źle mi się wydaje? Nie, chyba jest okienko. Albo gorzej. Co? Co ja tu robię? Mhm. Zbieram już powolutku myśli na temat tej gry i moją główną myślą jest to, że ona jest strasznie łatwa. Pomijając te elementy błądzenia, ale no to jest kwestia tego, że no, open world został dodany strasznie na kolanie w tylko jednej wersji. Tak bardzo, że potem nawet już go nie przywracali w kolejnych. Są jedyne drzwi, które się uderza, żeby otworzyć. Słyszę jedną klatkę. Co? I... A, oni giną od jednego strzału. Gdzie ja słyszę tego jednego Lumondza? Widzę, że to może być kolejny hub. Jest sporo drogowskazów.
Exit, exit Rainbow Creek. Tam byliśmy. Lava Sanctuary. Go through the factory and look for the marshes. The lava, the lava sanctuary is just beyond them. Jesteśmy w tym momencie w marshes? A wiecie, co to są marshes? To jest taki naturalny ściek. Trzy czwarte tej gry to ściek. W ogóle muszę się chyba wytłumaczyć, bo powiedziałem, że jednym z moich głównych problemów jest to, że ta gra jest strasznie łatwa. O nie, znowu to.
Help! Rayman! The pirates have got me!
Who the hell are you?
Locked up in the cage above you! There are four switches, like that one! Walk over them to activate this gun.
Gone.
Go to the command center to fire at the cage.
Na kapslu jest napisane brawo. Jakie switches? A, trzeba na nich stanąć. Wow. To w ogóle nie jest mechanika.
Yippee! Yippee, I'm free! Rayman, my hero!
Czym ty jesteś?
You got here just in time. The pirates wanted to test out a new weapon on me. Uh-oh.
It's a trap!
Boss B D Tank.
Quick, hide!
Dubious Agrowisp?
I'll take care of this hunk of junk.
Co? O Jezu! Czemu on się tak wykrzywił nagle? Okej, o, o ciul chodzi w tej grze. A. Gdzie on kurde celuje? Odpalam strajfowanie i on się gapi gdzieś w tył. Boże, jaki parujący ściek. O ciul chodzi z tymi bombami. Nawet nie mogę w nie wycelować. Nie. Mam użyć działa. Ile razy? Bo ja już nie żyję. Cztery. Cztery razy. Co? Jeszcze raz. Trzeba iść w takim kierunku, żeby zawsze mieć najbliższego najbliżej. Na koniec. Kamera się obróciła. Ja rozumiem, że gra dzieciństwa i tak dalej, ale to nie jest dobra gra.
Yippee! Yippee, I'm Rayman, my hero!
Nawet nie dadzą tego pominąć?
Got here just in time. The pirates wanted to test out a new weapon on me.
Ile, do, ile razy będę musiał się na tego podróba Amy Rose'a patrzeć?
It's a trap!
Pewnie jeszcze sporo, bo ten boss wcale nie jest przyjemny. I mnie znowu wywaliło na drugą stronę.
Quick, hide!
Bez Pobelusa Grovis.
I'll take care of this hunk of junk.
Mm. Te hitscany działają świetnie na, na tych mniejszych robotach i na większym też. Mam nadzieję, że trójka naprawdę jest lepsza od tego, bo to nie jest dobra gra. Chociaż z tego, co słyszałem i pamiętam, to trójka jeszcze bardziej idzie w tą akcyjniakową formułę. I tak dostałem po gębie, bo musiałem stać w miejscu. I nie, nie mogłem przytrzymać L dwa, bo L dwa nie działa tutaj. Z jakiegoś powodu... Co? Z jakiegoś powodu się lokuje w kompletnie drugą stronę. Patrzcie, trzymam L dwa. Tam nawet nie ma bomby. Czemu mu nie zabrało życia? Ej!
A, chwila, mam wycelować w górną część, tak? Wow. Mm. O, świetnie, w pół drogi mnie złapał. O, jest dobrze. Pasek życia jest głupi i pokazuje na początku, że są cztery punkty, a potem... Czy tam jest odwrócona... A nie, dobra, to jest takie pół kółko. Myślałem, że to, tam jest odwrócona wskazówka i strzałka wskazuje do środka zamiast na zewnątrz. Nie mam problemu z samym tym działem, ono jest całkiem dobrze zrobione, nawet mamy strzałki pokazujące, w którą stronę musimy jeszcze przechylić celownik, żeby w ogóle coś trafić.
You got here just in time.
Mam problem z tym, że ten boss jest taki, kurde, głupi.
The pirates wanted to test out a new weapon on me. Uh-oh.
It's a trap!
Granie w tą grę to jest kurde trap.
Quick! Hide! I'll take care of this hunk of junk.
Dlaczego on czasem strzela w górę, a czasem w, czasem w dół? Dlaczego tych bomb jest tyle? Dlaczego celowanie w ogóle tu nie działa? Teraz strzelił w górę. Jakbym chciał pograć w takiego slashera z przeciwnikami małymi, dużymi, bossem jednocześnie i dużą ilością pocisków do unikania, to wiecie, co bym pograł? W Touhou Dystopian. Ostatnio wypuścili demo na ten Steam Next Fest. Można sobie wejść na Steama, napisać Touhou Dystopian i zainstalować. Gra jest fajna. Niestety jest to rogalik. Trafi mnie. Bo to hit scan. O, to co strzelało do góry? Niby dlaczego?
Bravo, Rayman! You're the best!
It's not over yet! I'll be back!
Mogłem cię zastrzelić w każdym momencie. Chociaż to nie jest prawda, nie mogłem, nie dało się go zastrzelić. Co jest trochę... Meh. Wiecie co, tutaj w takim razie chyba zakończymy i zobaczymy, co będzie działo się dalej, bo ten boss był bardzo przyjemny. Fajnie się grało i no, te... Wasze zdrówko.